Właśnie zaczynam najtrudniejsze wyzwanie świąteczne do zrobienia, czyli muszę urządzić ten pokój w przedziwnym kształcie i ma to być salon Stay What. Ja też nie wiem, o co chodzi, kochani, ale już dosłownie teraz wam przedstawiam to, co tutaj się wydarzyło i dlaczego jest to najtrudniejsze zadanie świąteczne w Simsach cztery ever. Zatem to Ama Pandorama, nie wiem, czy znacie lub kojarzycie. Jeżeli nie, to oczywiście zapraszam na kanał Amy. Rzuciła czternastu innym Simstuberom wyzwanie na urządzenie tej wielkiej hawiry. Każdemu z nas zostało przydzielone jedno pomieszczenie, w moim przypadku jest to salon, tylko że ja jestem osobą ostatnią, która buduje. Następnie będzie to osoba tworząca rodzinkę, czyli Tobiasz z kanału simsweek i później Messi robiąca rozgrywkę w tym domu. Natomiast wiecie, jeżeli każda osoba ma tak naprawdę do zrobienia jedno pomieszczenie, to może sobie ona wybrać, ile miejsca chce. No i mi nagle została, został salon tutaj, jak się okazuje, z, z kuchnią, która jest na środku pokoju. Ja nie mam pytania, jak to się stało i wiem, kto to zrobił, Akwamaryna, widzę cię, widzę cię, Ym, ale nie wiem, jakie to było kolejności, bo nie oglądałem tych filmów, nie wiem, jaka była pobudka tego, żeby mi zostawić tak mało miejsca. Natomiast nie byłbym sobą, gdybym ja sobie nie rzucił dodatkowego challenge'a, dodatkowego wyzwania, żeby utrudnić sobie jeszcze życie, więc... Więc jesteśmy na stronie, w której będziemy sobie losować ilość pieniędzy, którą mogę wydać na ten salon, od jeden do piętnastu tysięcy i klikamy, mamy jedenaście tysięcy trzysta jeden. No i teraz czas przenieść się do Simsów i ustawić tam właśnie tę kwotę. Tak to będzie wyglądało. Nie jest to dużo, nie jest to mało. Następnie uznałem, że skoro jest to najtrudniejszy challenge, to mogę sobie go jeszcze utrudnić i wybrać sobie jeden dodatek, jeden pakiet rozgrywki, jedna akcesoria i jeden kit, którego mogę tylko i wyłącznie używać właśnie w tym challenge'u. I teraz bierzemy sobie kit na samym początku, zobaczymy, co nam wyleci I am scared i mamy... Oha, Incheon Arrivals, czyli ten taki kit związany z kasem. No to nic nie będziemy z kitu budować niestety. Życie jest ciężkie, <laughs> kto by się tego spodziewał. I teraz włączamy sobie kity, włączamy sobie akcesoria i z akcesoriów dostaniemy... Okej, wytworne przyjęcie to jest chyba. Tak mi się wydaje. Dalej losujemy sobie pakiet rozgrywki i... No to mamy wilkołaki. Szalony, szalony ten salon będzie, szalony ten salon będzie, powiem zupełnie szczerze. I na samym końcu dodatek mamy i będzie to licealne lata. No świetnie, dosłownie praktycznie nic mi się nie przyda. Oczywiście dodatkowo do tego będziemy mieć grę podstawową. Ha, wiecie jeszcze czego zapomniałem wam powiedzieć? Tego, że są jeszcze wyzwania do pomieszczeń i do salonu mamy... Uwaga, uwaga, takie narzucone, wiecie, od Amy. Telewizja pierze mózgi, a w tym domu pierzemy tylko brudne rzeczy, więc prosimy żadnej telewizji w salonie, także kolejne utrudnienie. <laughs> Cudownie, jestem załamany. <laughs> Mam nadzieję, że pamiętacie, że jeżeli chcecie zobaczyć, jak te wszystkie pomieszczenia były budowane, to powinniście obejrzeć inne filmy innych twórców. Tutaj mam na przykład kuchnię zrobioną przez Akwamarynę, łazienki z tego co wiem zrobione są przez Piję, pokój Wednesday zrobiony jest przez julixsz trzy, więc jest tego dużo i powiem zupełnie szczerze, że warto zobaczyć te wszystkie odcinki. Jak jeszcze nie oglądałem, postanowiłem, że sobie obejrzę je po prostu Po zrobieniu swojego odcinka, żeby nie wiedzieć, jakie były ich pobudki, czemu zrobili tak mało miejsca tutaj, nie wiem, czy w ogóle sobie tym przejdą, mam nadzieję, że tak, albo tutaj. I hope so. W każdym razie zaczynamy od salonu, musimy to podzielić na jakieś strefy. Tu wydaje mi się będzie strefa z kanapami, tu będzie strefa taka bardziej kominkowo-wspominkowa, a tutaj zrobimy taką strefę książkowo-muzyczno-czytelniczą. Taki jest mój plan. Więc zacznijmy sobie od prawej strony, gdzie będziemy mieli, słuchajcie, kominek. Ale na samym początku muszę pamiętać o rzeczach, które wylosowaliśmy, czyli licealne lata, okej. <laughs> Zarąbiście, wilkołaki, mm, zarąbiście. I wytworne przyjęcie. Nie ma tutaj żadnego kominka, ale na szczęście możemy korzystać jeszcze z gry podstawowej. I te kominki nie są najlepsze. Dom ogólnie nie ma stylu jednego, jest tutaj styl każdego tak naprawdę z nas. Więc plusem jest też to, że nie muszę jakoś mocno przejmować tym, że coś mi nie wyjdzie. Bo po prostu tu jest jeden wielki miszmasz, bo czternaście albo piętnaście osób się w to włączyło, co nie. Baby Yoda mega mi się ze świętami kojarzy, więc to będzie świąteczne, świąteczny pokój, świąteczne wyzwanie. Nawet ostatnio widziałem w sklepie sweter z Baby Yodą. Fotel, ponieważ on by totalnie tutaj się mi widział. I chciałem to połączyć właśnie z taką, taką trochę prostotę i takie, taką hipisowskość jakby z nowoczesnością. A, ale to mega drogie są te krzesła, trzeba pamiętać te fotele, więc może tylko jeden na razie niech tu będzie. Ha! Widzicie, jednak myślałem, że to dużo pieniędzy, a tu się okazuje jak zwykle, że jest jak jest. Chciałem zauważyć, że Ama, czyli twórczyni tego challenge'u, jest architektką, więc teraz pewnie mnie nienawidzi za to, co robię, ale Ama, wybacz mi. Dobrze, tutaj może jeszcze przydać się lampa do tego pokoju i ona też przy okazji wypełni nam, to w sensie do tej części można powiedzieć pokoju, wypełni nam rzeczy, które są potrzebne tutaj i zasłony, może zasłony w innej części, chociaż nie ma tutaj za dużo części możliwych do urządzania, więc może po prostu zrobię to jednak um, na tych oknach, a tutaj pomyślę jeszcze, co damy. Okej, coś takiego. Nie wygląda to dobrze, moi kochani, nie wygląda to dobrze. Ale nie możemy się załamywać, musimy wierzyć w siebie. To w ogóle za durne rzeczy tutaj są, nie można nic postawić. Jakiś flaming. Czemu miałby flaming stać w salonie? Chciałem się zająć głównymi pomieszczeniami na ten moment, więc musimy zająć się w kolejności teraz miejscem związanym z tutaj, Boże, akwamaryna. Co ja mam tutaj zrobić teraz? Jak ty zrobiłaś to w ten sposób? Chciałem się zająć miejscem związanym z kanapami, jakoś tutaj to zrobić i zrobić na przykład taki okrągły stolik. Mam nadzieję, że w którymś z dodatków tych jest. Okej, ten jest. No w najgorszym wypadku ten się nada i tu zrobić jakieś takie miejsce do chillowania. Ogólnie nie powiem, że nie, ale została mi to troszeczkę pokrzyżowana um, kolorystyka przez to, co tutaj się wydarzyło. Aczkolwiek postaram się wejść w ten klimat tutaj i nie skiepścić go w żaden sposób. Dobra, z tych kategorii... Aha, jeszcze coś dla zwierząt musi być, tylko że nie, nie mam jak tego położyć. No cóż, może nagniemy trochę zasady i będziemy musieli dać zwierzaki. Jeszcze nie wiem. Natomiast na pewno możemy dać magnetofon? <laughs> Niekoniecznie. Jakiś może głośnik to będzie najlepsze stąd tak naprawdę, żeby sobie pogrywał, skoro nie mogą mieć nawet telewizji Simowie. Ogólnie Powiem zupełnie szczerze, że chyba wolałbym być na początku, bo for real, for sure miałbym większe pole do popisu niż teraz. Ta ściana mi się podoba, na tą ścianę mam specjalny plan, bo teraz mam takie wrażenie, że po prostu jest strasznie mi trudno cokolwiek w tym miejscu zrobić, bo well, tutaj ktoś w ogóle zostawił, zobaczcie, w piwnicy kosz rozbity i mi wychodzi tutaj na ścianę, więc kochani, kochani. Więc powiem wam, że nie jest to najłatwiejszy challenge, który robiłem w swoim życiu. Ewidentnie nie jest to jeden z najtrudniejszych, tak jak zresztą to napisałem. Dobra, tu zrobimy takie miejsce po prostu czytelnicze, jakieś takie do pochillowania, żeby po prostu też te osoby mogły cokolwiek zrobić w tym salonie. Boże, powiem wam, że nie mam już za dużo funduszy i zaczyna mnie to trochę martwić, ale mam nadzieję, że mi starczy, bo jak nie, to będzie przesada. Na razie staram się, tak jak mówię, zrobić tak na tyle, żeby nie przeszkadzało to nic i tak dalej. Na przykład nie wiem, czy tutaj nie przejdą, mam nadzieję, zaraz będę to ogólnie sprawdzać. Ale powiem wam zupełnie szczerze, z moją pomysłowością nie jest najlepiej. Tutaj ta ściana będzie miała specjalne miejsce dla mnie, ponieważ troszeczkę ułożę historię i zobaczę, czy osoby, które są dalej, będą w stanie tą historię pociągnąć i pomyślą sobie w ten sam sposób, co ja. Ale to zobaczymy. A na razie muszę dodać tutaj jakieś obrazy, najlepiej może jakieś takie słoneczniki, albo po prostu zrobię taką mini galerię, żeby też nie było to taka... Też żeby było takie niepozorne. Stop. Czy ten regał jest... <laughs> Za, widzicie? Mam nadzieję, że złapaliście mnie na tym, że wyszedłem w ogóle z challenge'u i totalnie nie udało mi się to, ale po prostu odznaczyły mi się obiekty. No i nagle to zaczyna mieć więcej sensu, że tutaj nic nie mam ciekawego do położenia. No to nie jest ciekawe, to, to chyba muszę dać, chociaż to zupełnie nie pasuje, ale... Jeszcze kosztuje dwa tysiące. No pozdrawiam. Dobra, ten nie jest zły z licealnych lat. Ujdzie w tłumie. No i teraz mam ewidentnie mniejszy wybór, jak się okazało, że skiepściłem ten challenge. Zrobimy tutaj opcję kwiatowo-motylkową, bo taka jest jedyna mająca sens. Jakoś tak ułożymy, żeby było dla niepoznaki, że to jest wszystko git i wszystko tak powinno być. Dobra, zauważyłem, że nikt dosłownie nie zrobił tutaj kącika kreatywnościowego, więc ja go zrobię dając sobie po prostu sztalugę i kombinując, że po prostu może osoba, która tutaj mieszka, będzie chciała być artystą i sobie zrobić jakieś miejsce w domu, a okazuje się, że nigdzie chyba w domu nie widziałem czegoś takiego. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w opisie od Amy Pandoramy było napisane, że pierzemy w tym domu tylko brudne rzeczy, więc mi się to skojarzyło z brudnymi pieniędzmi, więc tam tutaj ukradziony niechcący bankomat. No bo co? Jak pierzemy, to pierzemy. Mhm. No to będę musiał się poradzić tylko z tym, słuchajcie, tutaj. Co tutaj mamy, bo chciałem dać ten stołek z płótnem, ale nie uda się. <laughs> Bo jak widzicie, kosztuje on trzy tysiące, więc tak to zostawię na ten moment. Nie mam... Nie mam, nie mam po prostu co tutaj zrobić zupełnie szczerze. Nawet nie ma tego takiego pięknego mojego Dywanu. Dobra, i kasa też nie idzie mi tutaj najlepiej, więc może niech ja po prostu pomaluję jakoś te rzeczy, żeby to do siebie pasowało. Okej. Dobra, zostałem tysiąc dwieście simoleonów i teraz czas na niespodziankę, którą przygotowałem. Przeglądając ten dom, zauważyłem, że jest tutaj coś takiego jak Pia i wykluwające się ptaszyny, więc wydaje mi się, że Pia wpadła na ten sam pomysł, na który wpadłem ja. Czyli dodać coś od siebie i ja w ten sposób postanowiłem, że tą ścianę tutaj przeznaczę na wstawienie wszystkich awatarów osób, które brały udział po prostu w tym challenge'u. Po pierwsze, żeby zostawić pamiątkę, a po drugie, żeby stworzyć historię, może nie będę zaczynał od siebie, żeby stworzyć historię tylko od naszej twórczyni tego challenge'u, proszę bardzo, Ama. Żeby stworzyć taką historię, że to tak naprawdę są może osoby, które mieszkały tutaj wcześniej, to są osoby, które jakoś przyczyniły się po prostu do tego, żeby ten dom tutaj powstał i myślę, że będzie to bardzo fajnie wyglądać, że każdy z nas ma tak naprawdę tutaj swoje miejsce. Więc stworzyłem takie customowe, jak widzicie, obrazy, dzięki czemu każdy z nas będzie mógł zawisnąć na ścianie tego domu. No i takie wydaje mi się słodkie, że każdy z nas będzie w tym domu już po prostu na zawsze. Staram się tu zrobić artystyczny nieład z tego, więc tak to ja zostawię. I jak mówię, myślę, że to jest całkiem słodkie, że wszyscy tutaj sobie zasiądziemy. Jako tacy, wiecie, poprzedni może właściciele, czy projektanci, czy kto by to widział. Jakby to, że tu jesteśmy, daje mi jakiś taki miły vibik, więc proszę bardzo, kochani. I jesteśmy tutaj wszyscy. Zapraszam do tych twórców, słuchajcie, bardzo warto obejrzeć ich odcinki. No dobra, i teraz mam tysiąc dwieście dwadzieścia osiem simolonów i zamieniam się po prostu w dekorowanie tego ustrojstwa. Czas na big tour, big reveal tego salonu, kochani. Wchodzimy sobie, no niestety nie miałem tutaj za dużego, dużo, za dużej możliwości popisu. E, jakkolwiek bym chciał, żeby to wyszło dobrze. Myślę, myślę, że jest okej. Najbardziej jestem dumny z tej ściany. Tutaj powstawiam różne pierdółki. Nie miałem za dużo też miejsca i ten... Ten bankomat to też jest coś. Także kochani, jeżeli wam się podobało, ja bardzo, bardzo się cieszę, że taka, w ogóle, taki w ogóle moment, taki challenge, takie coś zostało stworzone, że się tak zebraliśmy na tym naszym SimsTubie polskim. Jest naprawdę super, ja, te wszystkie osoby są naprawdę cudowne i polecam wam każdego z osobna. Chodźmy do tych mordek, chodźmy. I bardzo się cieszę, że mogłem wziąć udział w tym wyzwaniu, że mnie tam zaproszono. Jest to przesłodkie. Te wszystkie osoby naprawdę to są super ludzie i, i cieszę się, że mogliśmy takie coś zrobić, bo wiem, że kiedyś to by po prostu nie było możliwe. Zatem ja dziękuję wam, kochani, za oglądanie. I cóż, jest dwudziesty trzeci, <laughs> więc życzę wam wszystkim wesołych świąt i spokoju, zdrowia, bo to jest najważniejsze. Tak. Dziękuję wam wszystkim, kochani, za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia następnego i pa!